Hello wszystkim! Życzymy Wam miłego dnia. Hello! A co tak z samego rana żeś ruszył?
No ruszyłem, żeby zrobić.
No jo!
Żeby zrobić, może pokosimy, zobaczymy, jaka będzie pogoda, nie? No, ja.
Nie, bo chyba nam mają opryskane, bo to tak wygląda chyba. Michał właśnie ruszył owijać trawę na siano kiszonkę. Dzisiaj mamy co 12 sierpnia. I właśnie chyba zaczniemy żniwa. Chyba. Jak pogoda się utrzyma, jak nie da znowu deszczu, to chcemy zacząć żniwo. Zobaczymy. Trawka sobie fajnie przez noc Michał miał zwałowane już. Sobie poleżała. O, jedzie ciuchcia. Możecie nią jechać na Hel.
Z Chojnic na Hel. I zginęła tutaj za kukurydzą sąsiada. A kukuk. Bizonek czeka na wyjazd, jest przygotowany, zobaczcie. Header założony i czeka. Może dzisiaj Bodziu wyruszy. Koty ze mną przyszły z łąki. Hello wszystkim. Hello. Jak pan ma na imię?
Kamil.
Kamil. Odwiedził nas Kamil i tam odwiedził nas drugi widz, do którego później podejdę. Właśnie tutaj pan Kamil przyjechał z Niemiec. No i jest pan zadowolony, że pan zobaczył Bodzia?
Bardzo, bardzo.
Bardzo.
No tak.
<laughs> Akurat było tutaj odpalanie bizona, nie? Pierwsze spod wiaty. Ale pan już odjeżdża powoli, się spieszy.
Tak. Do następnych youtuberów.
Do następne, takie objazdowe takie dzisiaj.
Tak, tak.
<laughs> No dobrze, to serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy.
Dziękuję.
Dziękujemy za żelki Haribo.
Smacznego życzę.
<laughs> Dziękujemy bardzo. I do następnego razu.
Do następnego.
Jedziesz?
Jadę. Miło było poznać.
Dobra. Szerokości wtedy? A co do Niemiec czy do Polski?
Ja dopiero przyjechałem dziś rano z Niemiec.
A, to akurat pogoda dobra
No.
No.
będzie.
No.
Tu są zawsze
Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry.
zaspawane te wszystkie śruby.
Jak pan ma na imię?
Rafał.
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 Odwiedził nas również Rafał. Dzisiaj, zobaczcie, dwóch widzów przyjechało. Jak pan jest zadowolony, że zobaczył pan Bodzia na
Jednocześnie.
No oczywiście, no, zadowolony jestem, że wszystkich zobaczyłem na żywo, także pewnie, fajnie.
żywo? Tak?
Chciałbym pozdrowić przy okazji żonę Kingę i Bartka, syna mojego.
No pozdrawiamy również.
I całą rodzinę i znajomych.
Pozdrawiamy. <laughs> Fajnie tak tutaj.
Na jednośladzie
Na
No.
pan przyjechał.
jednośladzie, no tak, dzisiaj się wybrałem.
Pogoda jest?
Nie, chciałem ogólnie, mówię, w tym roku we wakacje wyjadę motorem, gdzieś też taką trasę dalszą zrobię, bo jeszcze tak daleko nigdy nie jechałem na raz, także mówię, z Żnin, dokładnie z Żnin.
A skąd pan jest? A, ze Żnina. Aha.
Także pogoda taka fajna, może już ostatni weekend taki w tym roku, bo to nie wiadomo jak to będzie.
No właśnie, nie? Żeby była pogoda, co ludzie pokoszą. No i my również też zaczynamy dzisiaj.
To już teraz tak, teraz tak.
Może dzisiaj zaczniemy właśnie, Bodzio pojedzie pierwszy raz oto tym bizonem. Mamy taką nadzieję. Michał tutaj przywiózł gaśnicę z homologacji, czy jak to tam się nazywa, i będą zakładane. Zaraz mnie osa użre.
Żeby nie były potrzebne tylko.
Żeby tylko nie były potrzebne, tak. Ale właśnie muszą być gaśnice, chociaż ta pierwsza jakieś tam... Zobacz, jak mnie osa tutaj. Bodzio, co ty tam robisz?
Śrubę zmieniałem w smarownicy.
A, końcówę. Będą smarować tutaj.
Banie się, ale nie było jako tako pogody.
No tak.
Chłopaki z pracy też jeździli, to każdy zawsze miał tam taką w sobie tą pogodę. Nie było tak, żeby było upalnie.
Mhm.
Zresztą no, nad morzem ta pogoda jest taka, jaka jest, nie?
No właśnie.
W Polsce nad morzem za bardzo nie ma co liczyć.
Chłopaki teraz będą smarować kombajn. No, tak więc, że mówię, to no zawsze jest pogoda, bo pogoda jest, tylko że <laughs> no.
Pogoda zawsze jest, tylko nie zawsze fajna, nie zawsze dobra.
Ale z drugiej strony tego deszczu brakuje w Polsce, bo deficyt taki jest, no.
Cały czas, no ale no jak to tak niewmiarkowane to wszystko. Najpierw susza, później znowu przyjdzie to ulewy i przeszkadzają znowu w pracy, także no w naszych stronach na pewno jest dużo więcej zebrane niż tutaj u was, nie?
Tak, właśnie. Tylko aha.
To wiesz, jak tutaj jechałem, to wszystko stoi tutaj, także u nas faktycznie na pewno ta pogoda troszkę była bardziej, że udało się trochę więcej pokosić, no.
Aha. No, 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 no. Może te rzepaki ludzie pokosili.
Mhm.
My rzepaku akurat nie mamy, to wiadomo, rzepaki czy tam jęczmienie o zimę to prędzej się kosi.
No tak, prędzej.
Mareczek, pomocnik Bodzia. Będzie teraz.
Coś?
I co, Bodzio, działa?
Co?
No, zmieniałeś końcówkę.
Końcowa? O kurde, to trzeba będzie przestawić.
Ale to weź posmaruj najpierw to, co jest teraz. Co masz do tego, a później przestawisz. Bo po co masz w kółko, wiesz. Nawet grzeje. Kurczę, tak się stoi na słońcu. To nawet grzeje, to może będzie coś wysuszać jeszcze. Zanim...
A co robisz? Dobra, starczy.
Co?
A co robiłeś?
Kalamitki szukam tu.
A tam na kole.
Tam szuka, wiesz? A ty tutaj też zauważyłeś, tak? Michał tu wyciąga burty dodatkowe ze stodoły i będą na przyczepę przykręcać. O.
Ejo.
Hejo. Na tą przyczepę, na tamtą przyczepę i... Nie?
No.
Michał, pogoda jest, to może będzie co?
Jo, może jo.
Może w końcu. I co, Michał, tu?
Co jest?
Masz pomocnika? Hej, Kacper.
Tak. Ja mam top traktorystę.
Hej, hej.
No, to możesz tutaj robić teraz, nie? Z pomocnikiem.
No. Teraz tak.
No.
To działa.
Ja patrzę, on robi.
Teraz już ja nie jestem przy Bodziu, to teraz on na mnie patrzy.
To chciałam powiedzieć.
Potem jak on będzie coś robił, to ktoś na niego będzie patrzył. I to u nas tak jest.
Nie, Kacper, tak to jest.
Tak już jest, no.
U nas jest taka hierarchia.
No.
Tak to już jest.
Młodszy na starszego musi patrzeć. <laughs>
No.
Ale to musi być trochę większa różnica wieku, więc ja na ciebie patrzę. Mariusz nie może na ciebie patrzeć. Bo to za mało, Marek też nie, za mało.
Nie, bo to jest za mała, 3 lata tylko to ten. Słuchaj, pogoda wyszła, nie? To u nas od samego rana zapierdziel.
No.
I ksianów, i szonka, i teraz już będziemy zajeżdżać bizonem, zobaczymy jak tam. Ja mówiłem Bodziowi jęczmień jary jedziemy kosić. Przygotowuję Bodziowi przyczepy. Na razie 3 przyczepy.
Przygotowujemy.
My tam owiniemy w międzyczasie.
Przygotowujemy. No z Kacprem
<laughs> Dobra, no ja, bo za chwilę będziemy razem, no na razie wiem.
No.
Ja do Infy tam jest cięższa burta, to traktorzystę wezmę.
Jest sąsiad.
Dobrze.
Idziemy, przygotowujemy, chodź.
Musisz go wykorzystać. Jak przyjechał, to wiesz.
No na wakacje, nie?
No. Zobacz, jak te pszczoły mnie tutaj. Do kamerki.
Idę zanieść.
Do kamerki te pszczoły. Ja zaraz użrę. Nie no, masakra dzisiaj jest jakaś.
Nie masz tam.
Już na 60. Bo ona normalnie to ile?
Chłopaki tu sobie gadają, zobaczcie, siedzą i gadają.
30 szła? 30, nawet chyba nie, 28.
Tu się robi, tam się robi.
28, to już jak duże obroty.
Ja dzisiaj nie wiem, kogo mam nagrywać.
Aha.
No to jest bardzo duża różnica.
No.
O, nadstawki są.
Ale to mówisz ta 60 czy ta twoja?
Ta moja, ta.
Ta twoja, no no.
Ty nawet nie wiesz, Bodzio, bo ty tu robisz, to wiesz. Tam już się nastawki robi. Bodzio, teraz ci pierzynę ci przynieść?
Zbiornik pełen.
Bo słomy, jo. No już w końcu tam leżał i odpoczywał.
Panie, wiesz to?
Ty, Michał, tutaj masz nową lampę? To?
Kiedyś.
Nie, chyba nie widziałam. Teraz nie byś miał czasu przekładać, ale tu czeka nowy tłumik, nie?
Chodź, nagraj, pompa po regeneracji jest. Nowa głowiczka. Zakład się podjął, jeden taki. I chodzi lepiej, nie pośloni.
Posłuchajcie.
Trzeba się odsunąć tą kamerę, nie? Bo tak to będzie pogłos.
Dobra, to ja się odsunę. I jak? Lepiej, nie? O! Jak to by się stanęło tam?
Złamało się.
Złamał się chyba.
Tak?
Może trochę więcej.
No, jeszcze może, jeszcze może. Ja będę najwyżej pokazywała, a ty idź tam pomóż.
Dobra, to pokażę.
Poczekaj, poczekaj. Trochę poczekaj. Uważajcie, bo jedzie.
Sama je. Niech cofnie trochę.
Troszeczkę tyle.
Teraz byśmy coś tam do dołu, nie?
Tyle.
Dobra.
Jak to świeci?
Patrzyliśmy wczoraj. Patrzyliśmy właśnie wczoraj.
Ale wczoraj jeszcze tak szarawo było, nie było ciemno to.
Szarawo, nie było ciemno, ale później Michał jechał. To mówi, fajnie było widać. Jak tak na drodze, jak nic nie było, właśnie jakichś ludzi, nie? Co sobie włączą. Jeszcze tam z tyłu chcę, na podnośniku, bo mówi, tam jest zawsze ciemno, jak on w nocy robi. Z tyłu ciągnika, nie? I wtedy mówi,
Niech jeszcze sobie założę pod kabiną i jak to pod tym.
Fioletowe jakieś albo niebieskie.
Jo.
no. Tam jeszcze bolec, że będzie tą zatyczkę włożyć.
Ja widzę, ale on chyba będzie odstawiał, więc nie będzie tu przyczep targał.
Aha.
Pewnie do owijarki pójdzie ten ciągnik.
Aha, właśnie, to tylko tak, no. Na razie tylko jadą.
Ile ten obciążnik ma? 650 bym miał mieć, ale jak go ważył, to bym miał.
Powiem ci Kongo. 10 setkę mam już przy chwytaku. Co? Hamuję? No. 10 setkę mam przy chwytaku, 60 przy owijarce, ciapka przy ifie, Perkinsa przy dwóch piątkach, bizon z Bodziem. Przejadę pierwszy przejazd z Bodziem, zobaczę tam jak jest ustawione i wtedy Bodzio będzie kosił na przyczepę, a my będziemy owijać.
Kongo, Kongo.
Pojechał. A my wszyscy za nim. A my wszyscy za nim.
Wszyscy za nim jak bociany.
<laughs> Ja jak bociany.
Nawet kablówki przyjechali.
No zobacz, kurczę, to się tu robi. Do widzenia.